No hej, tu Kasia Zaremba. Dzisiaj taki szybki film, ponieważ chciałam Wam tylko coś ogłosić. Ogłosić świetną rzecz, ponieważ za tydzień, już za tydzień, w poniedziałek 25 maja o godzinie 12 startujemy z 30-dniowym wyzwaniem. Namówiły mnie do tego dziewczyny na naszej grupie Drużyna w Kondycji. Wolniej, gadaj wolniej. Namówiły mnie do tego dziewczyny na naszej zamkniętej grupie na Facebooku, Drużyna w Kondycji na Facebooku, żebym zrobiła takie wyzwanie, żebym Was jeszcze bardziej zmotywowała do tych treningów, żebyście mogli sobie przez dłuższy czas potrenować ze mną, skorzystać z całych treningów, a nie tylko z tych takich krótkich zestawów, których wrzucam na kanał najwięcej, bo tak jest mi po prostu najwygodniej, no co będę ukrywać. Ale tutaj też za namową dziewczyn, także im należą się podziękowania i ja też się cieszę, że one mnie do tego zmotywowały, mi też przydaje się czasem motywacja, mi też czasem motywacja jest potrzebna. Zmotywowały mnie do tego, żebym się jeszcze bardziej po prostu spięła i ogarnęła takie 30-dniowe wyzwanie. Wyzwanie polega na tym, że trenujemy razem przez cały miesiąc. W całym miesiącu mamy 4 tygodnie, to jest jasne. <laughs> I przez te 4 tygodnie w każdym tygodniu będą pojawiały się tutaj na moim kanale 3 treningi. W poniedziałek będzie trening na dół plus brzuch, w środę będzie trening na górę plus delikatnie brzuch i piątek znów dół plus brzuch. I co tutaj mam dokładniej na myśli? Mam dokładniej na myśli to, że będziemy kształtować sobie sylwetkę, ale chcę, żebyście te nasze treningi traktowali tak, że wzmacniamy się, że pracujemy przede wszystkim nad swoją psychiką, nad nawykami. Jak dotrzymamy sobie tego słowa, że będziemy robić to przez te 30 dni, że będziemy sobie ćwiczyć, możecie być w tych dniach, w których powiedziałam, równo o godzinie 19, czyli o tych godzinach, w których ja będę tutaj publikować filmy. Mam nadzieję, że te godziny mi, kurczę, faktycznie wyjdą, bo to różnie jest z YouTube'em, ale naprawdę się do tego przyłożę. Dużo wcześniej sobie to zaplanuję, tak żeby wszystko chodziło tutaj jak w zegarku. Mam nadzieję, że nie zawiodę. Chodzi o to, że jak będziemy spełniali sobie to dane sobie słowo, że bierzemy udział w tych 30 dniach, najpierw możemy dać sobie słowo, że robimy ten trening w kolejny poniedziałek, potem w środę, piątek i tu już się lepiej poczujemy, jeśli faktycznie to zrobimy, ponieważ dotrzymamy sobie danego słowa, sobie poczujemy się mocniejsi. Potem minie kolejny tydzień, kolejny tydzień i potem już minie cały miesiąc i wyjdziemy z tego naszego wyzwania 30-dniowego, miesięcznego dużo silniejsi. I ja, dlatego że czeka mnie tu więcej roboty, bo to nie tylko sam trening, ale też nagrywanie, montowanie i w ogóle, także dla mnie to jest niezłe wyzwanie, bo czegoś takiego nie robiłam wcześniej i dla Was, dlatego że te treningi będą 3 razy w tygodniu, każdy trening będzie inny, będą świetne treningi, będą takie bardziej statyczne, będą też takie bardziej dynamiczne, w sensie ćwiczenia. Nie będzie tak, że cały trening będzie mega statyczny, cały trening mega dynamiczny, tylko jakoś będę to mieszać w tych danych treningach, żeby to było jak najbardziej urozmaicone i jak najbardziej skuteczne. Także mega wzmocnimy swoją psychikę, wyjdziemy z tego silniejsi, pewniejsi siebie, też zdrowsi, bo będziemy tutaj budować mięśnie, wzmacniać się, poprawiać kondycję, a to wszystko mega pozytywnie działa na nasze zdrowie, na odporność, też na spalanie tkanki tłuszczowej, na sylwetkę zadziała to rewelacyjnie, ale nie chcę, żebyście tą sylwetkę mieli tak na przodzie bardzo, jako taki główny cel, ponieważ naprawdę lepiej jest wytrwać we wszystkich swoich postanowieniach, jeśli na cel weźmiemy sobie coś naprawdę głębszego, jeśli nawet samym celem będzie to, że robimy to 30-dniowe wyzwanie, nawet nie sylwetka, zdrowie i to, że robimy po prostu to 30-dniowe wyzwanie, to jest nasze takie po prostu zadanie, wyzwanie, które chcemy zrealizować i to nas mega, mega wzmocni. Do tego naszego 30-dniowego wyzwania będą potrzebne. Już Wam pokazuję. Już to ogłaszałam na grupie, także kto jest na grupie, ten pewnie wie, czego się tu może spodziewać, ale też nie do końca, bo tutaj może niektórych zaskoczę. Sorry, że to tak ten, ale po prostu nie chcę tego filmu montować, no bo nie mam czasu, ale mam nadzieję, że będzie dało się to oglądać i że będzie dało się tego słuchać. Słuchajcie, mamy tu tak, mini gumki oporowe. Każda gumka ma inny opór, opór dobieramy sobie indywidualnie do siebie, będziemy dobierać opór indywidualnie do każdego ćwiczenia. W jednym ćwiczeniu może potrzebna będzie nam czarna, w innym ćwiczeniu może będzie nam potrzebna czerwona, w jeszcze innym ćwiczeniu może w ogóle wszystkie, znaczy w sensie każda z osobna będzie dla nas za słaba, więc wtedy na przykład możemy sobie połączyć dwie i wtedy to już jest w ogóle mega. Ja też tak teraz gadam strasznie naładowana, ponieważ jestem po treningu, a treningi właśnie tak działają. Dobra, lecimy dalej. Oprócz minigumek będą nam potrzebne ślizgacze. One nie rysują... Ach, tu są pełno kudeł Pinkiego, ale się tym nie przejmujemy. One są właśnie po treningu. Tu jest mięciutka gąbeczka, więc nic sobie nie porysujecie. Ja z tymi ślizgaczami trenuję nawet na parkiecie drewnianym. Parkiet drewniany się rysuje bardzo łatwo i Jestem o ten parkiet spokojna z tym. A tutaj mamy taką powierzchnię, jakbyśmy chcieli tego używać na dywanach czy wykładzinach dywanowych. No i jeszcze mamy, o, jedna guma mi się tutaj zaplątała, ale tu jest jedna, a tu jest druga, maxi gumy. Jeśli nie macie, słuchajcie, jeśli jeszcze tego nie macie, no to zapraszam Was na moją stronę jestforma.pl i tam możecie sobie to wszystko zamówić w bardzo rozsądnych cenach. Z szybką wysyłką, także macie jeszcze sporo czasu. Najlepiej, jak jeszcze tego nie macie, to weźcie się za kompletowanie tego jak najszybciej, ponieważ za tydzień, w poniedziałek 25 maja startujemy, a to przyda Wam się na bardzo, bardzo długo będziecie z tego korzystać. Ja cały czas na Instagramie, cały czas tutaj pokazuję z tym przeróżne ćwiczenia, przeróżne opcje, które można z tym zrobić, jak to wykorzystać. I to jest fajne, mobilne, można to wszędzie ze sobą wziąć, nawet do lasu można wziąć takie gumki. I lekkie, więc to jest po prostu najlepsza domowa siłownia, w jaką można się zaopatrzyć, która zajmuje mało miejsca i nie jest to takie ciężkie żelastwo nieprzyjemne. Ale oprócz tego będziemy przeplatać te ćwiczenia z tym, z ćwiczeniami totalnie bez sprzętu. Głównie będziemy się opierać na tym, ale dla urozmaicenia też będą takie czasem szybsze ćwiczenia, bez sprzętu albo nawet i czasem wolniejsze, ale też bez sprzętu. Niektóre będą bardziej dynamiczne. Oczywiście zawsze będę dawała też rozwiązania dla osób, które takich dynamicznych ćwiczeń nie mogą robić. Czyli jak... Ściszę tą muzykę chyba. Czyli te nasze treningi, to nasze wyzwanie będzie dla większości osób jak najbardziej ok. Większość osób da radę to robić. Nawet jak jesteście początkujący, jak jesteście zaawansowani, średnio zaawansowani, każdy będzie mógł to robić. Ja będę Wam mówić też, jak zmodyfikować dane ćwiczenia, żeby to było dla Was odpowiednie. Jak ktoś na przykład nie będzie mógł planku, pokażę rozwiązanie, jak to zrobić inaczej niż plank. Jak ktoś nie będzie mógł podskoku, pokażę, jak zrobić inaczej przejścia, żeby te podskoki ominąć. Także tutaj możecie być spokojni, to będzie wyzwanie dla każdego. Tempo też będziecie mogli dopasować do siebie. Będzie fajnie. Słuchajcie, będzie naprawdę fajnie. A, i oprócz tego ciężar. Oprócz tego, że będą też niektóre ćwiczenia totalnie bez żadnego sprzętu, to będą też ćwiczenia z ciężarem i tutaj absolutnie nie chodzi o to, żebyście teraz zakupowali sobie ketle, czy talerze obciążeniowe, czy hantle. Jeśli macie takie rzeczy, to będziecie mogli je tutaj też wykorzystać, ale jeśli nie macie, to będę mówiła, co możecie sobie użyć zamiast tego, na przykład butelkę wody, dwie butelki wody, zgrzewkę wody, tego typu rzeczy. Także każdy będzie sobie mógł tutaj poradzić.
No i co? Myślę, że to będzie taka zapowiedź tego naszego wyzwania. Przez te 30 dni myślę, że nie będzie już żadnych, przez ten miesiąc od 25 maja. Myślę, że nie będzie poza tymi naszymi treningami 3 razy w tygodniu żadnych innych filmów, bo po prostu myślę, że nie wyrobię. Chociaż kto wie, może stanie się jakiś cud, albo po prostu jeszcze bardziej się w sobie zepnę i może coś wykombinuję, jeszcze jakąś, wiecie, taką pogadankę dietetyczną, fitnessową, zdrowotną, różne, czy tam kontynuacja tego naszego Q&A też z naszej grupy Drużyna w Kondycji na Facebooku. Możliwe, że coś będzie, ale nie obiecuję. Wolę Wam powiedzieć, że będą same treningi przez ten miesiąc, niż obiecywać Wam, że będzie tu jeszcze coś innego, ale możliwe. Miejmy nadzieję, trzymamy kciuki, bo ja też lubię gadać, jak już widać po tym filmie, więc mam nadzieję, <clears throat> że jeszcze jakieś pogadanki uda mi się przeplatać, ale jeśli nie, no to wiecie dlaczego, wtedy po prostu nie wyrobiłam. Dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj wrzucę, mam nadzieję, ten film, a jak nie, to jutro, czyli we wtorek. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda. I jeszcze pomiędzy tym filmem, który teraz oglądacie, a poniedziałkiem 25 maja, mam nadzieję, że w tym tygodniu przed weekendem uda mi się udostępnić tutaj jeszcze jakiś inny film, na przykład pogadankę, mieliśmy tam różne tematy, na przykład o insulinoodporności, różne były te tematy z Q&A-owych, także mam nadzieję, że jeszcze jakaś pogadanka będzie, a póki co dawajcie znać w komentarzach pod tym filmem, czy deklarujecie się do wzięcia udziału w tym wyzwaniu. Ja Wam polecam. Napiszcie w komentarzu: biorę udział w wyzwaniu, albo czekam na wyzwanie, albo jestem gotowa czy gotowy na wyzwanie. Napiszcie to w komentarzu. Jak się wszem i wobec publicznie zdeklarujecie, że będzie przed Wami takie wyzwanie miesięczne tutaj razem ze mną, to gwarantuję, że lepiej Wam będzie tego dotrzymać, jest większa szansa na to, że faktycznie to zrobicie. Oprócz tego, że napiszecie tutaj w komentarzu, że się deklarujecie i że weźmiecie udział ze mną w tym wyzwaniu. I napiszcie mi, czy w ogóle to jest dobry pomysł, bo może nie, bo może to jest zły pomysł. Też jestem ciekawa, co wy o tym myślicie tutaj na YouTubie. Ale myślę, że na YouTubie też oglądają mnie osoby z naszej grupy. Ale dobra, ojejku, to już nieważne. Oprócz tego, żebyście się zadeklarowali, że bierzecie udział w tym wyzwaniu, zaproście do tego wyzwania swoich znajomych. Dajcie im znać, że jest takie coś. Możecie nawet ten film udostępnić na swoim Facebooku, czy na Instagramie, czy gdziekolwiek. Po prostu <laughs> ja jestem jak najbardziej za tym, żebyście trąbili o tym po prostu wszędzie, żebyśmy tu zebrali jak najwięcej ludzi, żeby było nas jak najwięcej, żeby jak najwięcej osób robiło to samo w danym czasie, wymieniało się doświadczeniami, wrażeniami, żeby się motywowało nawzajem. Wtedy w ogóle już jest tutaj stworzona, moim zdaniem, bardzo fajna, mądra, rozsądna społeczność, która ma ambicje i ma motywację. Ale wiecie, im więcej, tym weselej, w kupie siła.
Także, a poza tym fajnie jest dać chyba znajomym jakiś kopniak do działania. Potem znajoma powie, kurde no super, że mi powiedziałaś o tym wyzwaniu, inaczej bym siedziała zaś na dupie cały miesiąc albo nie mogłabym się zmotywować. A tak tu bity miesiąc treningi, 3 treningi w tygodniu i teraz jak już przestać trenować, teraz nie mogę przestać trenować. I może być Wam wdzięczna. Fajnie jest zrobić coś takiego, naprawdę. <laughs> Także polecam i nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że Wy też nie możecie się doczekać. Zapraszam na moją stronę wkondycji.pl albo jestforma.pl. Po te akcesoria jeszcze, jeśli jeszcze ich nie macie, zapraszam Was na naszą grupę Drużyna w Kondycji na Facebooku, na mojego Instagrama, Facebooka. Wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. Będzie się działo, co? <laughs> Mam nadzieję, że macie świetny... A! Subskrypcja, łapka w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Mam nadzieję, że macie świetny dzień, że jesteście do tego tak samo pozytywnie nastawieni jak ja i nie możecie się tego doczekać. Mam nadzieję, że macie świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa, aż mnie chrypa złapała. <laughs> Pa, pa!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.